Ricky Raccoon. Epilog. Cichy poranek bohatera. Kilka dni minęło w spokojnej ciszy. Szepczący las znów zapadł w miękki rytm szelest liści, szczebiotanie wiewiórek i odległy bulgot wierzbowego potoku. Żadnych świetlistych portali, żadnych pradawnych strażników, żadnych duchów burzy szepczących po niebie. Po prostu życie. Ricky obudził się wcześnie, przeciągając się w swojej przytulnej kryjówce pod klonem. Delikatny wietrzyk wpadał przez wejście, niosąc zapach rosy i polnych kwiatów. Ziewnął, a jego ogon uniósł się niczym puszysty znak zapytania. Dzień dobry, świecie, powiedział z sennym uśmiechem. Na zewnątrz Bruno układał jagody w schludną wieżę, wystawiając język w zaciekłym skupieniu. Ricky zamrugał. To śniadanie czy rzeźba? Oba, odparł dumnie Bruno, tuż zanim cały stos się przewrócił. Up! Tilly wybiegła z krzaków, cała umazana błotem po jakiejś psotnej przygodzie. Zgadnij, co znalazłam, skrót do strumienia. Prawdopodobnie... Oliwka zsunęła się na dół, jak zawsze pełna gracji. Skrót, który oznacza upadek ze wzgórza? Tylko na końcu, powiedziała niewinnie Tilly. Usiedli w pobliżu korzeni klonu, dzieląc się jagodami i opowieściami. Ricky słuchał z uśmiechem. Kamień w jego sakiewce, niegdyś jasne serce świtu, wciąż był ciepły, jakby też o tym pamiętał. Głos Oliwki był cichy. Myślisz, że w krainach panuje teraz spokój? Na razie, powiedział Ricky. A kiedy znów nas będą potrzebować, usłyszymy wezwanie. Bruno uniósł łapę. Do szepczącego lasu. Najlepszy dom na świecie. Dotknęli się łapami. Krótka, prosta chwila, ale silniejsza niż jakakolwiek magia. Ricky odetchnął głęboko, czując, jak promienie słońca ogrzewają jego futro. Nie każdy bohater kończy się gromem i chwałą. Czasami to jagody na śniadanie i śmiech przyjaciół w pobliżu. A dla Ricky'ego Raccoona to było idealne.